Cześć wszystkim! Chwilę mnie nie było ze względu na dość ograniczony czas. Jednak wróciłem i dziś omówimy 38 dzień walk na Ukrainie oraz wydarzenia, które miały miejsce od mojego ostatniego filmu do tego dnia. Więc zapraszam do oglądania i komentowania. Dzisiejsze nagranie będzie jeszcze stosunkowo krótkie, ale planuję wrócić do nagrywania materiałów częściej i dłuższych. Zacznijmy od frontu południowego, bo to właśnie tu przez ostatni tydzień działo się stosunkowo najwięcej. W regionie Mikołajewa w stronę na Chersoń Ukraińcy kontratakowali przez okres całego minionego tygodnia, co przyniosło pewne efekty, co wskazuje na to, iż armia rosyjska jest na tyle silna, by odpierać ataki ukraińskie lub co najmniej w kontrolowany sposób się wycofywać. Czego nie można powiedzieć o wojskach, które z Chersonia uderzyły w kierunku Nikopola oraz Krzywego Rogu. Natrafiły one bowiem na stosunkowo silny opór ukraiński, mimo to wciąż starają się prowadzić działania ofensywne. Wiele wskazuje na to, iż Ukraińcy przemieścili przynajmniej część z oddziałów, które przy ewentualnym ataku wojsk rosyjskich broniłyby Odessy. Rosyjska flota wielokrotnie się tam pokazywała, bardziej by wiązać siły ukraińskie niż stanowić realne zagrożenie, z czego Ukraińcy finalnie musieli zdawać sobie sprawę. Dlatego część z tych jednostek zostawili w tamtym miejscu, a część przemieścili, by wspomóc marsz na Cherson. Z kolei po wschodniej stronie Dniepru wojska rosyjskie prowadzące uderzenie w kierunku Zaporoża praktycznie stoją w miejscu, odpierając pomniejsze kontrataki armii ukraińskiej. Jeśli chodzi o sytuację w Mariupolu, w dalszym ciągu jest ona bardzo trudna i miasto to praktycznie od pierwszych dni konfliktu jest atakowane i stosunkowo długo pozostaje odcięte od pozostałych sił ukraińskich. Mer Mariupola podał informację, iż ponad połowę mieszkańców Mariupola udało się ewakuować, a zabudowa miejska jest w 80% uszkodzona. Rosjanie przejęli taktykę wykrajania sobie części Mariupola i w miarę możliwości izolowania poszczególnych dzielnic i zdobywania ich po kolei. Jednak w sytuacji Mariupola najgorszy jest brak perspektyw, ponieważ najbliższe wojska ukraińskie znajdują się kilkadziesiąt kilometrów na północ od Mariupola i one również są związane walką. Upadek Mariupola wobec tego zdaje się rychło nadciągać. Mimo to obecne tam jednostki ukraińskie nie wykazują chęci poddania się. Idąc dalej, zarówno w Donbasie, jak i w Ługańsku intensywność rosyjskich ataków jest największa i trwają tam one z różnymi skutkami na całej długości linii kontaktowej. Szczególnie istotnym punktem było i wciąż jest miasto Izium, które długo stawiało Rosjanom opór Jednak jego część została otoczona, a w okolicy Rosjanie wysadzili tamę na rzece, by zalać część ukraińskich pozycji obronnych. Jeśli chodzi o front północno-wschodni, tutaj armia ukraińska odnosi największe sukcesy. Należy sobie jasno powiedzieć, iż tutaj armia rosyjska jest w defensywie i zwyczajnie wycofuje część swoich jednostek, choćby atakujących Kijów. Prawdopodobnie jednostki te będą przerzucone do walki w Ługańsku czy Donbasie, ewentualnie w obwodzie zaporowskim czy chersońskim. Jednocześnie warte odnotowania jest, iż mimo tego, że Rosjanie przenoszą ciężar walk na obwody doniecki i ługański, wciąż chcą wiązać jak najwięcej sił ukraińskich na zachodzie. Stąd zapewne zamierzone pokazywanie zdjęć wojsk rosyjskich na Białorusi w okolicy Brześcia, co wymusza pozostawienie części sił ukraińskich w razie ataku na zachodzie. Wracając, ukraińskie kontrataki na zachód od Kijowa powoli wypierają Rosjan. Myślę, że jednak ponownie się powtórzę, wynika to z tego, iż sami Rosjanie powoli wycofują część ze swoich jednostek. Zapewne nie wycofują wszystkich, nawet kosztem ich utraty, aby właśnie wiązać wojska ukraińskie. Jeśli chodzi o wschód Kijowa, Ukraińcom udało się przerwać okrążenie Czernichowa. I kluczowa na tym froncie sprawa, rosyjskie jednostki atakujące na linii Kursk-Kijów wycofują się. Choć powoli, to jednak się wycofują. A Ukraińcy wykorzystują tę chwilę i starają się szarpać wycofujące się jednostki, będąc świadomi, iż nawet jeżeli one wycofają się do Rosji, mogą wesprzeć atak na innych kierunkach. Trzeba więc ich jak najwięcej unicestwić. Całą sytuację na Ukrainie można podsumować w ten sposób, iż Rosjanie z bycia marzycielami zaczynają być realistami i aby wyjść z konfliktu z twarzą, muszą zrealizować swój plan minimum. To znaczy zająć obwody doniecki i ługański oraz utworzyć lądowe połączenie z Krymu, to jest zająć Mariupol, część obwodu zaporowskiego oraz część obwodu chersońskiego. I to na tym skupią wszystkie swoje siły. Rosjanie na wojnie na Ukrainie pokazali swoją słabość, jednak przestrzegam przed zbyt pochopną oceną sytuacji. Przedwojenne raporty wskazywały, iż wokół Ukrainy znajduje się około 120 tysięcy żołnierzy rosyjskich. Zaokrąglając podawane przez Ukraińców 17 tysięcy zabitych Rosjan do 20 tysięcy, wciąż pozostaje 100 tysięcy rosyjskich żołnierzy. A przecież ściągają oni także jednostki z głębi kraju i dość oszczędnie używali lotnictwa. Stąd Rosjanie mają jeszcze spory potencjał do prowadzenia działań na Ukrainie, a sami Ukraińcy również posiadają jeszcze siły, których nie używały w walkach. Już nie wspomnę o rzeszach ochotników, których wciąż nie brakuje. Stąd istnieje bardzo dużo możliwości rozwoju tego konfliktu i w zasadzie wszystko jest jeszcze w grze. To tyle z mojej strony. Dziękuję za oglądanie tego materiału, zachęcam do zobaczenia innych materiałów. Mam nadzieję, że się podobał i zostawcie jakiś komentarz. Trzymajcie się.